Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. Dzisiaj zabieramy Was do schronu. E, przede mną, a właściwie za mną, e, jest coś, co nazywamy bezpiecznym pokojem, po hebrajsku mamad. Coś, co każdy, prawie każdy mieszkaniec Izraela ma w swoim mieszkaniu czy też domu. E, składa się to pomieszczenie oczywiście ze specjalnych drzwi, specjalnie zbrojonych. W środku e, powinniśmy mieć zapas wody, zapas jakiegoś jedzenia, na wszelki wypadek, kiedy musimy się w tym schronie schować na czas, kiedy lecą nad nami rakiety, no, żebyśmy mieli prowiant i wodę. Również to pomieszczenie posiada specjalne zbrojenie okna, które na czas wojny powinno cały czas być tak zamknięte, oraz specjalną, e, specjalną maszynę do czyszczenia powietrza, ponieważ możemy się tutaj e, oczywiście schować też na dłużej, tak? Także musimy mieć czyste, świeże powietrze. E, to pomieszczenie jest dosyć puste, ponieważ akurat ta część domu jest nieużywana, ale przeniesiemy się piętro wyżej. Jesteśmy piętro wyżej, w części używanej e, i jak widzicie, to pomieszczenie również jest używane na co dzień. E, mamy tutaj pokój dziecięcy. E, również na czas wojny okno jest zamknięte. No i oczywiście domownicy, e, kiedy jest tak zwana A Z K, e, czyli jest alarm przeciwrakietowy, wszyscy się tutaj zamykają. A resztę zobaczycie w odcinku. Byliśmy w Mamadzie, czyli schronie, który znajduje się w mieszkaniu, natomiast to jest miklat, czyli schron publiczny, schron, który jest na zewnątrz dla osób, które są akurat na zewnątrz lub nie mają schronu w domu. Zapraszam do środka.
Schrony w Izraelu odgrywają kluczową rolę w zapewnianiu bezpieczeństwa mieszkańców kraju, zwłaszcza w obliczu zagrożeń związanych z konfliktem zbrojnym i atakami rakietowymi. System schronów jest dobrze rozwinięty i obejmuje zarówno schrony publiczne, jak i prywatne. Ich budowa oraz utrzymanie uregulowane są przez prawo, a ich lokalizacja jest dostępna w całym kraju, od małych miejscowości po wielkie miasta. Pierwsze schrony w Izraelu zaczęły powstawać już w latach pięćdziesiątych, niedługo po utworzeniu państwa w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, głównie w odpowiedzi na zagrożenia ze strony państw sąsiadujących. W czasie konfliktów takich jak wojna Jom Kippur w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku czy późniejsze konflikty z Libanem, Izrael zdawał sobie sprawę, że konieczne jest zapewnienie swoim obywatelom skutecznej ochrony przed atakami.
Od tamtego czasu system schronów rozwinął się i stał się bardziej dostępny dla mieszkańców Izraela. W latach dziewięćdziesiątych po intensyfikacji konfliktów i doświadczeniach związanych z atakami rakietowymi na obszary cywilne, izraelski rząd wprowadził obowiązek budowy tak zwanych bezpiecznych pomieszczeń, czyli mamad, w każdym nowo wybudowanym budynku mieszkalnym. Mamady to specjalne pomieszczenia zabezpieczone przed atakami rakietowymi, które mogą wytrzymać silne eksplozje i zapewnić ochronę przed odłamkami. System schronów w Izraelu można podzielić na kilka głównych typów. Publiczne schrony, tak zwane miklat, które są dostępne dla wszystkich mieszkańców w danej okolicy, zwłaszcza w miejscach takich jak osiedla, centra handlowe, szkoły czy biura. Schrony te są często rozmieszczone w sposób umożliwiający szybki dostęp dla osób znajdujących się w ich pobliżu. Prywatne, bezpieczne pomieszczenia mamad, jak wspomniano, są to pomieszczenia wewnątrz budynków mieszkalnych, które muszą być budowane zgodnie z przepisami prawnymi. Każdy nowy budynek mieszkalny, a także wiele domów jednorodzinnych wyposażony jest w mamad, co pozwala na szybką ewakuację mieszkańców do bezpiecznego pomieszczenia bez konieczności opuszczenia budynku. Mobilne schrony są szczególnie popularne na terenach blisko strefy Gazy. Są to przenośne schrony wykonane z wytrzymałych materiałów, które można ustawić w dowolnym miejscu, aby zapewnić dodatkową ochronę w regionach szczególnie narażonych na ataki rakietowe. Życie w Izraelu wymaga od obywateli dużej świadomości dotyczącej zagrożeń i znajomości zasad bezpieczeństwa. Schrony stały się integralną częścią życia codziennego, a społeczeństwo jest dobrze zorganizowane i świadome procedur bezpieczeństwa. W przypadku alarmu rakietowego mieszkańcy dokładnie wiedzą, jak szybko dotrzeć do najbliższego schronu lub mamadu. Mimo rozbudowanego systemu schronów, Izrael wciąż zmaga się z wyzwaniami związanymi z ich utrzymaniem i modernizacją. W starszych budynkach, w których nie ma bezpiecznych pomieszczeń, mieszkańcy nadal polegają na schronach publicznych, które mogą być oddalone od ich domów czy też znajdują się w piwnicach bloków. Istnieją także wyzwania finansowe, ponieważ modernizacja systemu schronów, ich konserwacja oraz dostosowywanie do rosnących zagrożeń są kosztowne. Izraelski rząd pracuje jednak nad nowymi rozwiązaniami technologicznymi, które mają poprawić efektywność systemu ochrony, jak na przykład nowoczesne systemy alarmowe i automatyczne schrony. System schronów w Izraelu stanowi przykład dobrze zorganizowanej infrastruktury obronnej, której celem jest ochrona mieszkańców przed zagrożeniami wojennymi. Schrony, zarówno publiczne, jak i prywatne, są istotnym elementem codziennego życia, a ich obecność podkreśla, jak poważnie Izrael traktuje kwestie bezpieczeństwa narodowego.
Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego filmu. Serdecznie zapraszamy na następne oraz do subskrypcji naszego kanału. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie i do komentowania. Wszystkie dane Anis Pol Travel oraz sklepu Sababa znajdziecie w opisie filmu.